Jesteśmy w Libercu w Czechach, a ten piękny, zabytkowy budynek to nasz hotel, Grand Hotel Złoty Lew, położony przy wąskiej, brukowanej uliczce naprzeciw libereckiego zamku. Przy niewielkim parku pełnym przekwitniętych już rododendronów. Dzisiejszy odcinek nie bez powodu zaczynam w tym właśnie miejscu, gdyż hotel sam w sobie ma ciekawą historię. Działa tu od tysiąc dziewięćset szóstego roku. Historyczny budynek, stylizowane wnętrza i profesjonalna obsługa są gwarancją udanego pobytu. Hotel oferuje wygodne, przestronne pokoje wyposażone w wiele udogodnień. Ma też swój własny strzeżony parking. Ponadto do dyspozycji gości jest basen spa oraz restauracja serwująca pyszne dania kuchni regionalnej i międzynarodowej. Z usług tego hotelu na przestrzeni wieku korzystało wielu znakomitych gości, artystów, polityków, naukowców. Niewątpliwie ogromną zaletą hotelu jest jego położenie w samym centrum, tuż przy Starym Zamku, blisko rynku, ratusza, dinoparku, rozrywkowego centrum Babilon i galerii handlowej. Tuż przy hotelu znajduje się także przystanek tramwajowy. Na wyposażeniu pokoju standardowo telewizor, sejf, mini lodówka, zestaw do prasowania, Wi-Fi, choć sieć jest niezabezpieczona. W łazience znajdziesz szlafrok, ręczniki, suszarkę do włosów i zestaw kosmetyków. Kolejnym plusem jest panoramiczny widok z okien na zamek i na wzgórze Jestyd. A teraz zapraszam Cię na spacer po mieście. Postaram się pokazać te największe atrakcje. Stary zamek znajduje się dokładnie po przeciwnej stronie uliczki, przy której stoi nasz hotel. Dlatego też zwiedzanie miasta zaczynam właśnie tutaj. Ten klasycystyczny budynek, którego obecny wygląd pochodzi z osiemnastego wieku, dziś jest jednym z największych w świecie miejsc z ekspozycją wyrobów ze szkła. Pierwotny zamek, wybudowany w stylu renesansowym w drugiej połowie szesnastego wieku, niestety nie przetrwał próby czasu. Na przełomie wieków był wielokrotnie przebudowywany. Budowlę wyróżnia kaplica z kasetonowym stropem i oratorium podparte przez pięć kolumn toskańskich.
Niestety obecnie nie można zwiedzać wnętrz, więc idziemy dalej. Kieruję się w stronę rynku i ratusza. Od naszego hotelu to dosłownie kilkadziesiąt kroków. Mijam te urocze renesansowe sukiennice i wychodzę wprost na liberecki rynek. Pięknie tu, prawda? Ten bogato zdobiony, strzelisty, największy na placu budynek to ratusz. Ratusz jest otwarty dla zwiedzających przez cały tydzień w godzinach pracy Urzędu Miasta. Tak, Urząd Miasta ma w tym zabytkowym budynku swoją siedzibę do dzisiaj, a w weekendy od dziewiątej do siedemnastej. Wejście jest darmowe. Obecny ratusz wybudowany został w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt pięć w miejscu starego, szesnastowiecznego ratusza. Jest to budowla w stylu neorenesansowym, wzniesiona na planie kwadratu z wysoką na sześćdziesiąt pięć metrów strzelistą wieżą. Fasada z loggią na pierwszym piętrze ozdobiona jest reliefami przedstawiającymi wizerunki nowego i starego ratusza. Wnętrze ratusza zachowało swój historyczny wygląd. Na pierwszym piętrze znajduje się sala ceremonialna wyłożona boazerią. Jest znana ze swojej akustyki. Ozdobiona jest podobnie jak inne pomieszczenia w ratuszu witrażami symbolizującymi różne profesje oraz stany Liberca. Nad klatką schodową znajduje się malowidło przedstawiające alegorię Liberca oraz przemysłu tkackiego. Z balkonu ratusza w Libercu przemawiały takie osobistości jak Franz Józef pierwszy, prezydent Edvard Beneš czy Václav Havel. Swoje poglądy głosił stąd także negatywny bohater Adolf Hitler. Przemawiał tu w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Podobno podziemia ratusza połączone są tajnym tunelem z budynkiem pobliskiego Teatru Miejskiego. Ratusz jest jednym z największych symboli miasta. Jest także jego wizytówką. Wizerunek ratusza znajdziesz na magnesach i pocztówkach. Wychodząc z ratusza, zwróć uwagę na budynek po prawej stronie. To Hotel Praha, również zabytkowa budowla. Zresztą jak doskonała większość wszystkich tych pięknych, kolorowych kamienic.
Spacer po rynku i jego okolicach pełnych wąskich, klimatycznych uliczek fajnie jest zakończyć w jednej z wielu świetnych restauracji. Filiżanka pysznej kawy, lampka wina lub kufel zimnego piwa będą wspaniałym dodatkiem do smacznych dań kuchni regionalnej. Liberecka fontanna Neptuna pochodzi z tysiąc osiemset dwudziestego piątego roku. Kamienna rzeźba boga mórz z trójzębem w ręku stoi na rybie, z której tryska woda. Obecnie jest to replika, oryginalna rzeźba została umieszczona w muzeum. A ciekawostką jest, że ta fontanna jest podgrzewana, może działać również przy ujemnych temperaturach. Zakładam, że wzbudziłam choć trochę Twoje zainteresowanie, według mnie jednym z najpiękniejszych, oczywiście po Pradze, czeskich miast. I podzielisz moje zdanie. Niektóre opracowania mówią o Libercu Mała Praga. Kolejna ciekawostka. Liberec jest jednym z siedmiu czeskich miast, w których jeżdżą tramwaje. A przed nami Liberecki Miejski Teatr, który działa tu od września tysiąc osiemset osiemdziesiątego trzeciego roku. Neorenesansowy budynek teatru, którego elewację podkreśla bogate zdobienie stiukowe, został udekorowany według szkiców wiedeńskiego artysty rzeźbiarza. Teatr znajduje się na tyłach ratusza. Sam Liberec, jak na ponad stutysięczne miasto, jest naprawdę przyjazny turystom. Wszystkie największe atrakcje są w zasięgu pieszego spaceru. Muzeum Północno-Czeskie w Libercu to jedno z największych muzeów Republiki Czeskiej. Posiada w zbiorach ogromne kolekcje starodruków, eksponatów związanych z naukami przyrodniczymi, historią, archeologią oraz sztukami pięknymi i rzemiosłem. Placówka założona w tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku mieści się w budynku z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku, wzniesionym w stylu romantyczno-historycznym. Po drugiej stronie ulicy, w sąsiedztwie muzeum, kolejna atrakcja – Łaźnie miejskie. Założone w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku, pełniły swą funkcję aż do roku dwa tysiące czternastego. Obecnie w budynku znajduje się Galeria Sztuki. Być w Libercu i nie zobaczyć dzielnicy willowej to tak jak być w Paryżu i nie iść na Pola Elizejskie. Tu, pośród pięknych ogrodów, stoją monumentalne gmachy, które przyciągają wzrok bogatym frontem, rzeźbami na gzymsach, jasnymi kolorami na tle żywej zieleni.
Zoo Liberec, założone w tysiąc dziewięćset czwartym roku, jest najstarszym ogrodem zoologicznym w Czechach. Zajmuje powierzchnię czternastu hektarów i jest domem dla ponad stu sześćdziesięciu gatunków zwierząt ze wszystkich kontynentów. Oczywiście ja nie jestem zwolenniczką trzymania dzikich zwierząt w klatkach, ale skoro już tu są, to kupując bilet mam na uwadze, że wspieram działalność zoo. A prawda jest taka, że te zwierzęta, w większości urodzone w niewoli, nie mają żadnych szans na przetrwanie wypuszczone na wolność. Tak więc nie hejtuj proszę. Ja przyszłam tu z przekonaniem, że kupując bilet wsparłam ich utrzymanie. W tym miejscu kończymy nasz spacer po Libercu. Myślę, że pokazałam te największe atrakcje, a resztę urokliwych miejsc sami kiedyś odkryjecie.